Siemanko, wziąłem dzisiaj kamerę, żeby wam pokazać trochę tego Londynu. Tak akurat brzydką pogodę mamy, ale mniej więcej pokażę wam moją drogę do pracy, jak mniej więcej ona wygląda, jakieś tam um, takie przebitki jakieś rzucę czy coś, żebyście coś tam mieli też ode mnie takiego ciekawego. Tam jak przejdziemy, będziemy mieli fajną miejscówkę, zaraz wam pokażę. Zobaczcie, jaka fajna miejscóweczka. Tam akurat jakaś pani Azjatka jest. No tutaj Azjatek tutaj nie brakuje, kurczę, w tym Londynie, szczególnie w centrum. Nie wiem, co to jest za miejscowa, bym sprawdził wam na Google Mapsie, ale e, telefon mi się zaraz rozładuje. Kiedyś wam na pewno to sprawdzę. Pokażę wam tutaj tak mniej więcej dookoła. Okej, jestem już na metrze i od razu wam tak wspomnę, że tutaj, no niestety Anglia to jednak nie jest Japonia, więc Azjatki nie zwracają w ogóle żadnej uwagi tutaj na białasów. Tutaj białas jest nikim, po prostu jest ich miliony, więc białas nie jest tutaj niczym wyjątkowym, więc nie będą na nas tutaj Azjatki niestety zwracały uwagi. Właśnie, jest tutaj taka właśnie... Mm. Dobra, teraz słuchajcie uważnie, jeżeli z kimś tutaj, kto mnie tutaj ogląda, że znam się chociaż trochę, to da, niech mi da znać na Facebooku, czy chciałby przyjechać do Londynu, ponieważ jest opcja, że mógłby zamieszkać ze mną, bym wynajął mieszkanie czy coś i po prostu byśmy mieli dwa razy taniej, tak, bo byśmy dzielili wszystko na połowę, znaczy wszystko na połowę, tam tylko czynsz tak naprawdę jest, więc po prostu mielibyśmy coś, co jest najdroższe w Londynie, czyli mieszkanie, mielibyśmy na połowę, więc dużo więcej pieniędzy by się odkładało.
Central Line, platform one, the next train to West Ruislip will arrive in two minutes.
A jeżeli chcielibyście taki filmik jakby przedstawiający, czy można do Londynu wyjechać i się utrzymać z, nie wiem, pracy, której byłaby najniższa krajowa, która jest tam, to zresztą wam opowiem, jeżeli będziecie chcieli taki filmik, czekajcie, bo tak ciemno mi widać, to po prostu wam o tym wszystkim opowiem. Dobra, stanęliśmy na tym, że jeżeli ktoś by chciał, to mógłby tutaj przyjechać ze mną. Ja czym mogę pomóc, to po prostu pomogę. A jeżeli będziecie chcieli, a jeżeli będziecie chcieli taki filmik przedstawiający, czy da radę tutaj się wy-, wyżywić, czy da radę tutaj coś odłożyć, to po prostu taki filmik zrobię, jeżeli chcecie. A jak ktoś jest zainteresowany wjazdem do Londynu, to niech do mnie napisze na Facebooku, o ile się jakoś chociaż trochę znamy, bo wiadomo, trzeba mieć do siebie jakieś zaufanie, tak? Więc żeby mieć zaufanie do kogoś, trzeba tą osobę znać.